Cześć, to ja Gregory i dzisiaj otwieram własną restaurację z tańczącym kitku. Mhm. O tak! O, mogę go pogłaskać! Otwieramy restaurację, gdzie będziemy obsługiwali... Nie, tam jest minigun! Czemu tam jest minigun? Dobra, zróbmy mały tutorial, ponieważ ja, ja w sumie kupiłem to, to, to tak naprawdę ja to w kartonie otworzyłem.
Welcome to the tutorial. Ready to become a master chef? Let's start by learning how to prepare and serve delicious dishes based on customer orders.
To, to, to wszystko jest w kartonie, jak widzicie, <laughs> dlatego tam jest ulica, tam jest chodnik, ja na środku ulicy to robię.
Check the icons above the customers to see what they want. The icons show the ingredients and the dish they're asking.
O, i tu jest taki byczek! Dobra, panie byczek.
This customer wants a delicious hamburger.
O jeny, ej, to jest, bo to jest mój pierwszy dzień, proszę pana, bo musi pan...
Let's get started. First, pick up the bottom bun and place it on the plate, but be careful.
Eee... O, mam! Mam! Ale ja chcę talerz wziąć!
Each now, let's add a fresh piece of lettuce to the burger.
Ja chcę wziąć rzeczy! Eee, e, e, wrzucam, mam to!
Nice work.
Jest kotlet!
Now pick up the raw patty and carefully place it in the frying pan.
A proszę się nie denerwować, proszę pana, no mówię, jestem pierwszy, pierwszy dzień tutaj, bo...
While the patty cooks, make sure to keep an eye on it. A raw or burnt patty won't taste good.
A nie mogę jeszcze bić ich. Ale skąd ja mam wiedzieć, że on, on będzie perfekcyjny?
It's ready.
No wiem, że jest gotowy, ale nie mogę nic zrobić.
Take the patty out of the pan and place it onto the Great job.
I teraz wrzucamy to tutaj, pięknie i zamykamy.
Now, the burger looks amazing.
Tada!
Serve it up and watch the customer.
Proszę, to dla pana!
Look, the customer loves it.
Piękny burger!
Let's see how much they'll pay for your tasty burger.
Best burger! Tak! Chociaż talerza mu nie dałem.
Wow, that's a big tip.
Dostałem pieniądze!
Don't forget to collect your hard-earned money.
Dawaj pieniądze, pieniądze! <laughs> Zarobiłem z pięćdziesiąt groszy już!
Congratulations, you've successfully completed the tutorial.
I tu jest ty, tyle do wyboru, dobra! Zaczynamy! Tak jest, kocie, zaczynamy swój biznes!
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
Przyszła jakaś kura, bo...
I'll have a burger. For here, thank you.
Ile ona chce, dobra! Nasz klient, nasz pan, nie ma sprawy! Jestem dobry w tym, tylko...
A really cozy place.
Bierzemy tak, szybko, pa pani musi poczekać, nie mam czasu dla pani!
Could I get a steak? I want it cooked medium.
Nie mam... Nie mam ty... O nie, spaliłem! O nie, o nie! O, o, o.
A really cozy place. Give me Coke. I'm pressed.
Dobra, proszę pana, pan, proszę, proszę, proszę mnie nie ten, proszę mnie nie pośpieszać! Dobra, tutaj trochę wod- lodu i naciśnijmy.
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
No ja nie wiem, o co chodzi, proszę się nie denerwować, proszę, to dla pani. E, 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 e. Szybko.
It's just yucky. Ah!
O nie, ona się zesrała, ła! Proszę, proszę, ja chyba coś źle robię. O, działa w końcu! Dobra, łap! Ja chyba zbankrutuję.
I heard someone was shot at this restaurant.
Ała! Ale ona mi... Sio stąd! Paszą won! Paszą won! Sio stąd! Zamknięte! Zamykam! Ała! Jeszcze mnie pozywają! O, dostałem mięso! Co się stało z moimi rękoma? Dzień dobry, obsłużę pana najlepiej na świecie!
I'm a vegetarian. Any salad for me?
Potrzebujemy miseczki! Y, mamy miskę i co, co, co dalej? Pan potrzebuje...
My friend told me it's a hidden gem. I'm on a diet. A salad will be good.
A, pa, pan tak potrzebuje. Dobra, proszę, to jest sałatka dla pani i... O.
It's a bit weird. One buck is all I'll pay.
I tutaj tak samo. Tak!
Looks like a good food shop.
Jak?
I can't wait for my lunch.
Tylko dolarek? Naprawdę?
Hi, I'll have a burger.
Tylko...
For here, thank you.
Ile ty sałaty chcesz? Nie to, żebym się czepiał, ale to bardzo dużo sałaty jak, jak na burgerę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zamykamy. Proszę! Ile groszy? Z dwa pięćdziesiąt! No z dwa pięćdziesiąt dostałem normalnie. Proszę, panie gorylu, jaka owieczka tu jest?
I can't wait for my lunch. Give me Coke and Pratt.
Dobra, ej, ale w, ko w końcu, za w końcu zacząłem e, coś robić sensownego. Dobra, kładziemy. Ale jak to działa? Coś tu nie działa. Cook medium, tak jasne, nie ma problemu. Niech to się gotuje. O, ja mam tu gaśnicę w ogóle. Czy, czy to będzie medium? Nie mam zielonego pojęcia. Ech. Proszę, panie owieczko, spokojnie, wszystko będzie dobrze. O, e, e.
Putrid, inedible!
Cicho, cicho, ła, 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 patrz won, panie kliencie. On się bardzo pali, ale pani owieczko, bo ja jestem upośledzony, ja nie potrafię kliknąć. No działaj, kola, no maszyna mi się zepsuła, no owieczko. No nie działa, mogę ci dać lód. Nie, <laughs> nie, nie, nie interesuje cię lód. No mi się kola skończyła. Oprócz tego, że mam grabie zamiast rąk. Ła! Wiesz co? Ha! Ej, a od, oddaj mi ten nóż. Chyba przegrałem. Tak się nie prowadzi restauracji. Mogę rzucać w nich rzeczami! Ła! One ma, oni mają kamienie, to ja cię mięsem rzucam! Paszą won! Chcę zestartować grę po prostu, wiecie jak jest. Do widzenia! Proszę stąd iść! Zamknięte! Zamykam! O mój Boże, tu jest mama kacza! Naprawiły mi się ręce, to oznacza, że możemy spróbować jeszcze raz. I zmieniłem kuchnię, ale teraz sto procent na poważnie. Kiedyś kupię tego minigana. Nie ma problemu, proszę pana.
Spokojnie, spokojnie, obracamy. Czy ja to muszę obracać? Nie mam pojęcia, nie było tego na szkoleniu.
This restaurant got five star. I'm gonna try it.
Raz, dwa, trzy. Tak jest, to jest restauracja, pięciogwiazdkowa restauracja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dziękuję, panie gorylu. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
A really cozy place.
Z ciebie to frytki bym zrobił w ogóle.
Triple drumsticks, hurry up, I'm starving.
I trzy! Trzy kurczaczki. A, a chciałby pan frytki może?
Your drumstick is bloody lovely.
W sumie? Nie, nie, panie ziemniaku, proszę nie iść. O, tak jest, proszę.
Your drumstick is bloody lovely.
Ła! O nie! Chodź tu, wracaj tu!
I heard someone was shot at this restaurant. Is that true?
Eee, <laughs> no wie pan, dzień dobry, wita, witamy w, u, u, u Gregory'ego. E, tak, witam, witam.
This restaurant got five star. I'm gonna try it.
Zadziałało! Nie, nie chcę wracać do menu. Sterowanie jest tutaj coś upośledzone, ale spokojnie, i to jest znów ziemniak. A jakbyśmy...
Cool, I feel so high with your ice.
Chodź tu, chodź tu, potrzebujemy frytek.
This restaurant got five star. I'm gonna try it.
Oj, dzień dobry, właśnie fryteczki. No idealnie pani się załapała na... Chciałem powiedzieć, idealnie się pani załapała na świeżą dostawę frytek, ale wie pani co, jest taki mały problem, bo frytki mi upadły na ziemię i...
My friend told me it's a hidden gem. I'm a vegetarian.
I to, to nie tak miało być, ale proszę.
Any salad for me?
Nie, ja nie chciałem, ja nie chciałem, przepraszam, przepraszam, proszę pani.
Looks like a good food shop. I can't wait for my lunch.
Nie będziesz mnie biła!
Hi, I'll have a burger. Here, thank you.
No, nie ma problemu, pięć mięsek. Bo to jest knajpa u Gregory'ego, najlepsza knajpa świata? E, to chyba nie tak miało być.
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
Tak, tak, tu jest super, super, zapraszamy, zapraszamy całą rodzinką, naprawdę. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Looks like a good food shop. I can't wait for my lunch.
Tak, jaki piękny i to dla pana. Dzień dobry, co tutaj jest?
It's good. Here's your extra tips.
Dostałem pieniążki, groszówki. To jest na moje studia, a co pani potrzebuje?
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
Potrzebuje pani kurczaków, ale ja nie widzę z czemu, jakich. Tam jest jakiś sos. Ale nie znam się. A może to z chili? Tak. Spokojnie. O, mam nadzieję, że się pani posra po tym, proszę. A pan ma...
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
Jesteście bardzo, jesteście bardzo dziwni, że chcecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Proszę! Kotek! Kotek, patrz, twój brat przyszedł, który chce steka.
It's good. Here's your extra tip.
Chciałby, no, no dobra. Więc i owieczka!
My parents went to this restaurant before, and they never came back.
Owieczka przyszła, owieczka jest super!
Dobra, proszę dla kitka. Owieczku! No i to jest w końcu porządne, normalne zamówienie. Dobrze, sałata. Już pan, już panu robię, no ale proszę nie smutać. Na koszt firmy bym coś dorzucił, ale, ale nie mogę. Proszę! Groszówki!
It's good. Here is your extra tip.
O nie, znowu mi ręce przedłużyło. Eee, to jest bardzo dziwne. Ręce mi przedłużyło znowu!
I heard someone was shot at this restaurant.
Ja wiem, że ja mam lepkie rączki odnośnie...
Is that true?
Od, odnośnie... A mogę to jakoś naprawić? <laughs> Ale... No proszę! Przecież nie da się jedną ręką nic zrobić.
Cozy place.
No dobra, zamykamy!
Ex-hot chicken drum, please, I'm ready.
Ale jeszcze w rosyjską ruletkę zagramy. Mam tu rewolwer, który zębami, językiem opracam i jest tu sześć kul zapakowanych.
This restaurant got five star.
Więc zaczynamy.
I'm gonna try it.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i się skończyły, już więcej nie ma.
I'm gonna leave a bad review.
Ła, ła, ła. <laughs> Nie zapraszamy ponownie. Uuu, kurczak. Następni klienci są proszeni. I gdzie, gdzie, gdzie jest ten minigun? No może następnym razem sprawdzimy. Mam nadzieję, że kole zero pan chce.
My friend told me it's a hidden gem.
Mogę, mogę tak to zrobić. Ale naprawdę bardzo ciężko się jest jedną ręką coś zrobić.
Could I get a salad? I'm vegan.
Ej, myślicie, że jeśli... O, wiem!
This restaurant got five star. I'm gonna try it.
Dam panu ża- ża- żadne roślinki.
Make sure the salad has dressing. Otherwise, I won't eat it.
Ja dam panu po prostu stejka, jak prawdziwemu mężczyźnie. Chyba zepsułem. Dobra, proszę, oto pańskie zamówienie. A jak dam na sto?
Looks like a good food shop. I can't wait for my lunch.
Proszę, pańskie zamówienie. Coś mi się wydaje, że jednak tego nie chcesz. A czemu ona uciekła? Nie mam zielonego pojęcia.
A really cozy place.
Bardzo cozy place, proszę. Hmm. O, proszę, stek dla pana, ale nóż do zwrotu.
I love this salad. It's so fresh and tasty.
E, e, <laughs> oj, oj, e, e, proszę mnie nie pozywać. E, na szczęście mieszkamy w kartonie, mamy restaurację w, wow, w kartonie i, i, i możemy się wyprowadzić.
My friend told me it's a hidden gem. Could I get a burger? I'm starving.
Wow! Wypierdzielaj stąd, kliencie zły, niedobry. Ha! Upolowałem! Mam więcej noży! Ile noży wejdzie w twarz świnki?
My parents.
Skoro pani przyjaciel nigdy nie wyszedł, to wie pani co? Ja pani powiem. Proszę pani, to jest właśnie, to jest właśnie on, to jest pani przyjaciel.
My stomach is a...
Mogę dorzucić bułeczkę jeszcze, żeby nie było tak źle. A teraz z pani zrobię kotleta!
Stwierdzam, że to jest patologiczny, jak, jakaś, jakaś patologiczna restauracja.
I'm gonna leave a bad review.
O nie, ja nie chciałem kotka! Pro, nie, nie, przepraszam, to jest... Proszę, weź wszystkie moje pieniądze!
My parents.
A w sumie ciekawe, czy jeżeli zrobimy to...
Looks like a good food shop.
Tak, tak i tak...
I can't wait for my lunch.
No to jest gotowy burger, co prawda surowy, to czy... Tak, on to zje!
This is the worst burger I ever had.
Ale to, że jest zły, to jest inna sprawa. Ha, rzut nożem! Kotka nie, kotka nie wolno krzywdzić, kotka nie... No i znowu moje rączki! Ale ta gra jest rozdrzebana. Zamykam interes. Proszę sobie stąd iść, panie Kitku. Proszę, dobranoc, papatki, zamykam interes.